Hejka, witajcie na moim kanale, to jest Malinka Game i jak jeszcze nie subskrybujecie, nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górę i dzwoneczku, żeby dołączyć do catsquad. Um, jak chcecie więcej informacji na końcu filmika, nie wiem, bo naprawdę. Więc dzisiaj będę wam pokazywała taki mały tutorial, jak ja narysowałam kota i chomika, więc ym, tak y, na początku musimy znaleźć, jak to się robi ten kolor, bo nie wiem. Ym, jak to ten kolor się robi? Wiecie, naprawdę nie wiem, gdzie mam zrobić ten kolor, ale teraz wam wytłumaczę wszystko o tym szczerze. Więc żeby dołączyć, to musicie mieć subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek i napisać w komentarzach hashtag catsquad. Ja piszę, ja zawsze biorę komentarze, więc nie macie co się martwić, ja zawsze mam komentarze, czytam, więc tak. Ym, dam wam serduszko i jesteście w gangu. O, <laughs> narysowałam się. No ale e, tylko chciałam tyle powiedzieć i niedługo robię Dzień Dziecka rzecz, coś, coś takiego, e, żebyście mogli zobaczyć. E, no i niedługo też robię Dzień Mamy. Czy już był Dzień Mamy? Nie jestem pewna, ale no. Więc tak, em, chciałam tylko powiedzieć, że jakby ja jestem trochę zaskoczona, że ja to zrobiłam naprawdę, bo nie wiedziałam, że tak zrobię. Yy, no. I właśnie tak. I tak nie mogę znaleźć nigdzie, wiecie, yy, bo ja to zrobię po, bo coś mi się stało w ogóle z głosem. Yy, nagrywałam cały ten czas, a głos mi nie działał, więc no. Nie zapomnijcie o subskrypcji na mój drugi kanał. Yy, Malinka Playz, przepraszam, tam mam super, już mam cztery filmiki i cztery subskrypcje, wow, ale tutaj mam jeszcze sześć subskrypcji, które jeszcze ludzie do mnie nie subskrybują, więc jak subskrybujecie na ten kanał, a nie na tamten, no to zróbcie, bo tam nagrywam częściej, bo tam mi głos działa i wszystko i w ogóle tam jest trochę łatwiej mi nagrywać. No, więc e, tak się bardzo cieszę, że dzisiaj nagrywam i no. Możecie użyć te tutoriale jakby pomoc, jak się rysuje. Oczywiście to jest mój pierwszy raz, więc to jest taki tutorial jakby, a i też takie rysowanie po prostu. Nie zapomnijcie napisać w komentarzach też, co, y, jakbyś, czy byście chcieli widzieć drugą część, a jakbyście chcieli drugą część, to co powinnam narysować następne. I pewnie będę rysowała więcej rzeczy, no bo wiecie, to będzie więcej. No i no tak. I możecie też mi napisać w komentarzach, że czy byś mogła narysować na przykład coś takiego, na przykład co ja lubię i to byście napisali mi i wtedy ja bym, okej, no to narysuję, więc nie ma problemu, okej, znalazłam kolory. I teraz narysujemy kot. Myślę, że kot i chomik mi najbardziej wyszedł, więc nie mogę się doczekać.
Teraz zatrzymajcie ten filmik i szybko zgadnijcie, jaki to będzie kolor kota i czy coś. No. Jak, jak zatrzymaliście, to bardzo wam dziękuję i no, może wiedzieliście już, ale tak, może nie wiedzieliście, że to będzie pomarańczowe, może pomarańczowe to by było coś innego, wiecie? No, więc tak, rysuję em, tego kota i mi kilka razy się nie udało, ciągle tak się wkurzałam, że o nie, mi się nie udało czy coś, ale mówiłam to, wiesz, na filmiku gadałam, ale mi trochę nie wyszło, bo wiecie, nie zapisało się głos czy coś, nie wiem dlaczego. I dlatego ten. Oczywiście ja będę nagrywała w każdy piątek, tak, bo miałam niektóre wiadomości, że o, czy będziesz nagrywała codziennie czy coś? Nie, nie będę nagrywała codziennie. Na tym kanale będę tylko w piątki um, nagrywała. Tylko że ten filmik będzie w dzisiaj, czyli w so, niedzielę, przepraszam. No bo niestety się nie udało. Czasem będzie w niedzielę i sobotę, bo y, nagram już, ale zapomniałam wstawić czy coś, bo muszę jeszcze edytować, bo głos mi na tym nie działa i muszę całą to teraz trzynaście minut zrobić, więc no. Więc bardzo mi się podoba ta aplikacja i będę robiła więcej filmików o tej. To jest bardziej aplikacja, nie gra, ale też mam różne gry na tym kanale, które mogliście nie widzieć, ale część tych gier to jest Roblox. Jak wam się podoba Roblox, dajcie łapkę w górę. I nie zapomnijcie o subskrypcji też na JuliMisty Game kanał, bo ja normalnie tak bardzo lubię jej kanał. Jak lubicie ten kanał, bo jest taki fajny i śmieszny i takie rzeczy, to wam się też spodoba jej, bo to jest identyczne normalnie. No i JuliMisty będzie też robiła ze mną takie um, fajne coś. Nie wiem, <laughs> nie wiem dlaczego nazwałam to coś, ale będzie coś robiła bardzo fajnego, więc nie mogę się doczekać normalnie. I po prostu jeszcze wam nie mogę powiedzieć, bo to jest bardzo długi projekt i jeszcze nawet nie zaczęłam, więc trochę mi smutno, że jeszcze nie zaczęłam, bo powinnam, bo yy, nie zaczęłam, wiecie, i tak, wiecie, no. Na początku myślałam, że to jest zez, ale chciałam te oczy, wiecie co, te koty mają takie, no, linkowe. No i więc chyba wszystko wam powiedziałam i na końcu po prostu będzie, y, będę mówiła o czy byście dali y, od jednego do pięciu, możecie wybrać pięć albo jeden do tych wszystkich, od pięciu do jednego i y, po prostu tak. I teraz dodam muzykę, żeby dalej nie ciągnąć. Um, no, więc oby wam się bardzo spodobało. Też będzie chomik tam. Mi się bardzo podoba kot, trochę bardziej, bo kocham koty, ale chomik też nie jest zły. Myślę, że chomik mi trochę bardziej udał się, ale no więc do zobaczenia.
Gonna fly like a bird of the night. Feel my tears as they dry. Gonna fly like a bird of the night. Feel my tears as they dry.
When will I learn? I push it down, push it down. What goes, don't get hurt.
Gonna fly.
I'm the one, good time call, ring my doorbell, feel the love, feel the love. I'm the one, good time call, ring my doorbell, feel the love, feel the love. I'm the one, good time call, ring my doorbell, feel the love, feel the love. I'm the one, good time call, ring my doorbell, feel the love, feel the love.
Don't get hurt, can't feel anything. And will I learn? I push it down, push it down. Don't get hurt, can't feel
Znowu tutaj wracam, tak. Wiem, że mieliście takie dziwne muzyki, tam nie wiem czy trzy, czy dwa, ale tak teraz właśnie tutaj chciałam trochę być przy tym um, chomiku, no bo chciałam wam tylko powiedzieć trochę rzeczy, że ten chomik w ogóle myślę, myślę, że najbardziej się udał, bo już wiedziałam wszystko, jak to się robi, no takie tam. Może te oczy trochę, trochę za bardzo tam przesadzałam, że o, o, ale długo zajmie, no i takie tam, ale myślę, że się nawet udało. Więc przepraszam, że filmik taki długi, ale um, obyście obejrzeli do końca, bo bardzo by mi, by, było miło. I napiszcie też na dole w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć następne, bo ja naprawdę nagrywam tylko to, co ja na przykład chcę, ale nie wiem, co wy chce, byście chcieli, więc tak. Tutaj chyba już przestałam tymi oczami trochę, no bo zrobiłam tą buzię taka śmieszna, nie? Widzicie ją? Taka śmieszna buzia. Ale później cały chomik mi się zrobił biały, ja się tak przestraszyłam, bo to oko całe było i wtedy tak, no nie, co ja zrobiłam i to właśnie się stało. <laughs> No, ale dobrze, że mogłam wrócić, bo tak to bym musiała cały zresetować, a filmik by był, no, niedobry już, ale no, obyście widzieli wszystko, co nagrałam. No i bardzo się cieszę, że subskrybujecie, bo mam dziesięć subskrypcji, zapomniałam wam powiedzieć i bardzo mi się cieszę i jestem bardzo szczęśliwa. Ci, którzy subskrybują, poproszę wam napisać hashtag um, catsquad, znaczy hashtag ja jestem w catsquad, żebym wiedziała, że już jesteście i subskrybujecie, bo jesteście tym dziesiątym. Jesteście pierwszym, drugim, trzecim, czwartym, piątym, szóstym, siódmym, dziewiątym, ósmym, dziewiątym, dziesiątym. To wtedy możecie e, napisać tak, ale jak jeszcze nie jesteście, to możecie po prostu, jak chcecie i nie jesteście, to po prostu e, subskrybujcie i będziecie jedenaście i bardzo mi będzie miło.
Więc oby filmik Wam się bardzo spodobał. Dajcie łapkę w górę dużą i subskrybujcie i zobaczę Was w następnym odcineczku. Oczywiście um, no, następny odcinek chyba będzie... Nie jestem pewna jeszcze, ale po prostu pomyślę, chyba będzie Adopt Me, ok? Więc zobaczę Was w następnym odcineczku. Pa, pa! Nie zapomnijcie o subskrypcji i lajku.